Cześć! Na naszym kanale YouTube'owym znajdziecie realizację montażu instalacji L P G do między innymi Audi A cztery w sedanie, Audi A sześć w sedanie, Audi A osiem w sedanie, a dzisiaj kolejna limuzyna, która kojarzy mi się ogólnie, słowo limuzyna kojarzy mi się z prestiżem i bogactwem. Co prawda to jest najskromniejszy model, aczkolwiek nie ma go u nas na YouTubie, więc zapraszam na kolejny odcinek Audi A trzy limuzyna, rocznik dwa tysiące czternaście z zamontowaną instalacją gazową. Wizualnie samochód bardzo mi się podoba, widać tutaj sportowe zacięcie, a charakterystycznymi elementami są agresywne lampy oraz duża atrapa chłodnicy. Jako ciekawostkę mogę jeszcze dodać, że klient wykonał tutaj liczne modyfikacje w postaci dokładki przedniego oraz tylnego zderzaka, dziewiętnastocalowe felgi aluminiowe, yy, tylna lotka oraz dyfuzor. Jak już jesteśmy przy tym miejscu, zerkniemy do bagażnika, którego całkowita pojemność wynosi czterysta dwadzieścia pięć litrów. Nie jestem fanem, yy, nadwozia typu sedan, natomiast każdy, kto kupuje limuzynę, wie, że mamy tutaj ograniczoną ładowność. Pod podłogą bagażnika znajduje się zbiornik o całkowitej pojemności pięćdziesięciu litrów, jednak ze względu na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia zatankujemy czterdzieści litrów gazu. To by było na tyle w kwestii zbiornika. Wlew standardowo pod klapką, a że mamy dużo miejsca, to udało nam się zmieścić pełne złącze do tankowania, estetycznie zabudowane. Przejdziemy teraz do silnika, gdzie mamy dosyć ciekawą jednostkę o dużej mocy, o czym zaraz opowiem. T F S I to nic innego jak wtrysk bezpośredni oraz turbodoładowanie, więc nie są to proste rzeczy. Jednak w Automixie ogarniamy bez problemu takie tematy. Z podzespołów instalacji wszystko mamy poukrywane, widoczny jest jedynie elektrozawór. Moc silnika to dwieście dwadzieścia koni mechanicznych fabrycznie, natomiast samochód jest po chip tuningu i jego aktualna moc to trzysta czternaście koni mechanicznych. Chip tuning został wykonany w zewnętrznej firmie. W Automixie również podnosimy moc pojazdów, także jeżeli chcecie zrobić chip tuning, zamontować instalację gazową, wykonać inne modyfikacje, zapraszamy do nas, ogarniemy więcej tematów.
Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to, że ekran multimedialny wyjeżdża z kokpitu. Natomiast ze sportowych akcentów mamy czarną podsufitkę, skórzane fotele, skrzynię S-Tronic, a sterowanie multimediami odbywa się takim pokrętłem, które znajduje się między siedzeniami. To w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o środek tego samochodu. Odpalamy Audi i zobaczymy, jak sobie radzi w trasie. Jak to na markę premium przystało, wszystko jest tutaj wykonane z dbałością o szczegóły. Materiały są dobrej jakości, nic tutaj nam nie skrzypi, nie wydaje jakichś tam dziwnych dźwięków. Wszystko wygląda elegancko, więc tutaj kolejny plus dla tego auta. Korci mnie tutaj test przyspieszenia, nie będziemy go niestety testować. Mamy oblodzone drogi, a chcielibyśmy panu Rafałowi samochód oddać w całości. Pan Rafał przyjechał do nas z Rybnika i oczywiście go serdecznie pozdrawiamy. Mała bryła samochodu, duża moc i nie będzie to samochód oszczędny, jeżeli będziemy jeździć na benzynie. Wartości spalania takie minimalne, jakie wyczytałem z raportów spalania, to około dziesięć litrów na sto kilometrów, natomiast przy większych obciążeniach spokojnie ten samochód będzie potrafił spalać nawet kilkanaście litrów, a po montażu instalacji gazowej samochód będzie pobierał od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent gazu ze względu na wtrysk bezpośredni. Konieczny będzie też dotrysk benzyny dziesięć do piętnastu procent. Także takie będą wartości w spalaniu gazu. Czym bardziej będzie obciążany silnik, tym więcej będziemy mogli zaoszczędzić po montażu instalacji gazowej, ale średnio będziemy mogli przyjąć około trzydzieści złotych na każdych stu kilometrach. Na tysiącu kilometrów będzie to trzysta złotych, a po pokonaniu dystansu dziesięciu tysięcy kilometrów zaoszczędzimy trzy tysiące złotych. Koszt zabudowy instalacji zwróci się po pokonaniu dystansu mniej niż dwadzieścia tysięcy kilometrów, około osiemnaście tysięcy kilometrów. Tyle trzeba będzie przejechać, aby koszt instalacji się nam zwrócił. Zobaczmy, jak samochód przełącza się między paliwami. Jedziemy na gazie, wyłączamy instalację, z powrotem włączamy. Jedziemy już na gazie, nie było żadnego szarpnięcia. Moment przełączania się był niewyczuwalny. Nawet przy większych obciążeniach nie będzie żadnego problemu. Samochód będzie pracował identycznie, a będziemy jeździli ekologiczniej oraz za połowę ceny.
Jak widzicie, samochody marki Audi są bardzo popularne w Automixie, jeżeli chodzi o montaż instalacji gazowej do wszystkich limuzyn, które Audi ma w swojej gamie. Montowaliśmy już instalacje gazowe, zatem jeżeli macie nawet Audi w kombi bądź w innym nadwoziu, zapraszamy do nas. Na pewno poradzimy, abyście mogli jeździć oszczędniej. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.